Wybrałem studia na kierunku historia. To nie tylko kierunek z przyszłością, ale również moja pasja.
Wybitni ludzie i ważne wydarzenia zostawiają po sobie ślady, także armie i ich dowódcy. W Akademii Sztuki Wojennej badamy takie właśnie znaki przeszłości. W Rembertowie wszystko jest historią, a jej emanacją jest niedawno utworzony Instytut Historii Wojskowej.
Historia jest najlepszą nauczycielką życia. Wiedzieli o tym już starożytni, z których przebogatej spuścizny czerpiemy również i my. Ludzie żyjący w dwudziestym pierwszym wieku. Ludzie, którzy pędzą nieustannie do przodu i nie lubią oglądać się za siebie. Ale czasami warto zastopować, moi drodzy. Czasami warto obejrzeć się za siebie, odpowiedzieć sobie na pytanie, skąd przybywamy, gdzie są nasze korzenie. Dopiero wtedy zrozumiemy teraźniejszość i będziemy potrafili zbudować swoją przyszłość.
Studiując historię, otrzymasz staranne wykształcenie, nie tylko humanistyczne, ale także rzetelną wiedzę w zakresie archiwistyki, bezpieczeństwa, zarządzania wiedzą i informacją.
Absolwent kierunku historii Akademii Sztuki Wojennej będzie posiadał odpowiednie kompetencje, wiedzę oraz umiejętności, które pozwolą mu odnaleźć się na cywilnym rynku pracy, w strukturach Sił Zbrojnych R P oraz w innych organach odpowiedzialnych za bezpieczeństwo naszego państwa.